Wystawa Czyszczenie gniazd powstała w wyniku wielomiesięcznej pracy z pająkami. Na wystawie zobaczyć możemy wideo, obiekty rzeźbiarskie oraz fotografie. Wszystkie nawiązują do działalności pająków, ich aktywności twórczej. Spędzałem naprawdę godziny przed tymi terrariami, obserwując te pająki i podglądając ich świat, początkowo nie myśląc w ogóle o tym jako o robieniu jakiejś pracy artystycznej. Po wejściu widzimy projekcję filmu, od której rozpoczęła się praca nad zbiorem tych wszystkich elementów, które widzimy na wystawie. Surowy obraz dokumentalny zapisu przyglądania się przez mikroskop strukturze pajęczej, poszukiwania w niej różnych rysunkowych form. W obiektach rzeźbiarskich nawiązuje do ludzkiej architektury, zestawiając ją z przestrzenią życiową pająków. Narożniki, z których skonstruowany jest model wieżowca, nawiązuje właśnie bezpośrednio do naszej przestrzeni, do kąta, w którym pająki koegzystują z nami i tworzą swoje sieci. Materiał, z którego zostało to wykonane, nie jest przypadkowy. Stal jest głównym jakimś elementem konstrukcyjnym naszej ludzkiej architektury, tak jak pajęczyna dla pająka jego. I zestawienie tych właśnie dwóch materiałów ze sobą wydaje się takim punktum tej pracy. Pracując z pająkami i z tymi terrariami, przestrzeniami, które one przekształcają swoją aktywnością, potraktowałem jedną z nich jako negatyw do zrobienia odlewu. Została ona zalana gipsem i tak powstał ten obiekt. Fotografie, które widzimy na wystawie, przedstawiają części wylinek, fragmenty pożywienia, które zostało strawione przez pająki, zestawione z elektrośmieciami. To jest nasza wylinka w zestawieniu z wylinką pająka. Fotografie te zostały zamknięte za szybą celowo, aby wkurzać odbiorcę dostrzeganiem swojego odbicia w tych obrazach, co koncepcyjnie nawiązuje i łączy się z moją obserwacją tych stworzeń i ich życiem gdzieś za szkiełkiem. Powstawały we mnie takie myśli, że pająki tworzą sensowniej niż artyści, że ja im zazdroszczę tego instynktu i naturalności w tworzeniu tych form. Ta praca powstawała instynktownie i to jest to podobieństwo właśnie na tej płaszczyźnie, na której tworzą pająki.